Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj taki króciutki backstage z wczorajszej sesji fotograficznej dwóch kocurków, agenta i Ancymonka. Kocurki mają już 3,5 miesiąca i są takie praktycznie prawie już do odbioru. Przed nimi jeszcze tylko zabieg kastracji i mogą już trafić na czyjeś kolana. Trudno powiedzieć, który jest ładniejszy i który słodszy. Obaj mają ten sam poziom słodkości, tak na 4,5 serduszka, no i przepiękny kolor oka na 5 granatowych serduszek. Puchate, piękne futerko. Zapowiadają się na takie kocurki z tych, no, takich mocno puchatych. A temperament po mamie bajce mają niesamowicie słodki. Tato też wielki słodziak, ale mama no to taka prawdziwa bajka w bajce. Proszę, nie zwracajcie uwagi na kurz, jaki jest na stole. Właśnie go było widać przed chwilą, bo jest czas pylenia różnych roślin i mogłabym nawet 3 razy dziennie wycierać go, ten stół i wszystko, co w ogrodzie. W domu zresztą też. A i tak takim pyłem meble, wszystkie sprzęty, no to cała okolica pokryta. Tak to jest, jak się mieszka w domu z ogrodem w trakcie kwitnienia i pylenia różnych roślin. Ale myślę, że to tylko ja zwracam na takie rzeczy uwagę, a wy patrzycie tylko na przesłodkie maluchy buszujące po tarasie, no i po stole również. Zdjęcia wyszły bardzo fajne, bardzo kolorowe, takie absolutnie w moim stylu. Lubię, jak na moich zdjęciach jest dużo koloru. Gdybyście chcieli poznać kocurki osobiście, to serdecznie zapraszam w niedzielę. W każdą niedzielę mam czas na spotkania z przyszłymi opiekunami moich kociaków. Jestem do dyspozycji od 13 do 19. Oczywiście proszę wcześniej zadzwonić i umówić się ze mną, tak aby spotkania się nie zdublowały.
Maluszki wchodzą wszędzie, niczego się nie boją, poznają świat.